Witam, witam wszystkich. Wiem, młoda godzina. Tego typu, bo ja na szóstą do roboty. Widzicie spinnera? Się bawię spinnerem. Czekam na was. Zaraz chłodno. No, bawię się. Witam, witam. Z rana chłodno, kurde. Chłodno. A wczoraj właśnie taki śnieg z deszczem, ale taki zmarznięty był. Zmarznięty był właśnie wczoraj. Taki śnieg z deszczem marzniący, strasznie tego. Ale widzę, że odpuściło tego. O, na szóstą do roboty. Tak mi się nie chciało wstawać, ale co zrobić? Budzik miałem nastawiony. No i właśnie wstałem, napiłem się herbaty, bo z rana nie lubię jeść śniadania. Śniadanie dopiero tak 10, 11 jem śniadanie. Z rana nigdy nie lubiłem. I nie lubię. Nie wiem, taki mały deszcz pada, widzę. No. W tym roku złota jesień była ładna. Tego typu pęd. Wie, jeszcze taka młoda godzina śpi. Niektórzy jeszcze śpią. Tego typu, a ja już nie śpię. Ja już jestem na nogach i jadę do roboty tego typu. Dlatego tak mówię. Trzymajcie się tego typu. Ja też muszę czekać na tramwaj, żeby jechać do roboty tego typu. Na razie nie mam tramwaju ani nic, to mogę chwilę z wami pogadać tego typu. No, ciekawe, czy w tym roku na święto będzie w ogóle coś tego typu. Czy śnieg, czy znowu mrozy, jak w tamtym roku. Ja jestem bardzo ciekawy, co będzie w tym roku.
Czy zima, czy tylko taka letna, leciutka zima będzie? Co na to sądzicie? Piszcie, piszcie. O kurde, papa mi się wie. No ale taki jest żywot tego typu. Co zrobić? Pytacie się mnie, dlaczego nie było wczoraj streamu. Mówiłem to wczoraj. Nie wiem, czy ktoś z was dał suba na kanale, ale wczoraj wypuszczałem 2 albo 3 filmiki, nie pamiętam, nie zwracałem uwagi. I tam wyraźnie mówiłem o tym, że prawdopodobnie będzie może stream. Prawdopodobnie, ale nic nie wiadomo. Mówiłem, mówiłem. A wy znowu nie rozumiecie słowa, które ja wam przekazuję. A później macie do mnie pretensje. Później macie do mnie pretensje, że dlaczego nie ma streama. Zawsze mówię, może mi się udać, prawdopodobnie będzie stream, ale wszystko dam informację. A wy tego nie rozumiecie znowu. Dlatego są takie sprzeczki. Bo jak mówię, że może być, w zależności od czy będę miał czasowo wolne tego. Wczoraj na przykład niedziela była, ja musiałem zapylać, pozałatwiać jeszcze sprawę. Dzisiaj jest poniedziałek, idę do roboty. A co po robocie będę miał? Nic nie wiem. Widzicie, u mnie z czasem jest ciężko ustawienie się tego typu. Musicie to zrozumieć, widzowie i fani, że jak mówię, że prawdopodobnie, to nie wiadomo, czy będzie, czy nie będzie. Jak będzie, to wam poinformuję na ten temat, że będzie stream o tej godzinie. Ale widzę, że nie rozumiecie niektórzy i to jest właśnie bolące, że ja wam już mówię jak wyjaśniam jak dziecko prawie, bo inaczej wam nie podejdzie do ucha moje informacje. Ja już tak mówię, żebyście zrozumieli, bo naprawdę to jest takie śmieszne, tego typu, jak wy się pytacie, kiedy będzie stream tego typu.
I to jest właśnie wściekające, bo jak mówimy wam na streamie, czy ja tutaj mówię, kiedy będzie może stream, to ja mówię, może jutro, ale wszystko się rozstrzygnie, jak się mówi, w praniu. I wy to powinniście zrozumieć, że może być, a nie musi być. To w zależności, czy taki będzie miał czas. A wy tego, właśnie wy tego nie przestrzegacie, zauważyłem, a później macie ale coś do mnie. Tego typu. Dlatego mnie to śmieszy wasze myślenie. No, w tym nie, ja nie chcę nikogo tu obrażać, bo to nie ma sensu. Tylko chcę tu wam przekazać informację, że słuchajcie, co ja wam mówię, przekazuję informację. Musicie słuchać z zrozumieniem tego typu, bo zauważyłem, że z zrozumieniem macie problem. Jak słuchacie. Nie mówię do wszystkich, żebyście się nie zbuntowali do mnie, że do tych widzów, którzy tak nagminnie się pytają. Wystarczy zalajkować moją stronę, subskrybować na kanale i już wszystko wiadomo. Jakie są informacje tego typu. No ale jak wy tak rozumiecie jak dzieci, to się później nie dziwię, że się tak pytacie tak dziwnie. No ale co zrobić? Ja was nie będę ustawiał, bo wy musicie sami się nauczyć. A nie, że ja was mam całe życie prowadzić za rączkę, jak się mówi. Dlatego musicie jedno zrozumieć, że daję zawsze informacje. Nieważne, czy to pozdrowienia, czy stream, czy coś tego typu. No zimno, zimno jest. Zimno jest. Czy stream, czy są pozdrowienia, wszystko informuję was. A wystarczy zalajkować moją stronę. Taka jest prawda. No ale widzę, że nie rozumiecie tego typu, że ja wam przekazuję informację, wy to macie gdzieś tego typu i dlatego tak wychodzą niejasności tego typu.
No ciepła zima to nie jest. Sorry. Sorry, sorry. Tego typu. Idę na piechtę sobie. Może jeden przegram, może dwa. Zobaczymy. Na razie nie mam tramwaju. Tego, ale ja się przejdę. Grunt. Zdrowie ważne, żeby się przejść. Jestem młody, to mogę, <coughs> jak się mówi, na piechtę latać. Tym starsze to już jest. Że nie za bardzo. Tak mówię, no widzowie fajnie musicie jedno zrozumieć mnie, tego typu, co ja wam przekazuję, bo wy nie rozumiecie niektóre fakty, zauważyłem. Wy mówicie dobrze, dobrze, czy tam tego, a później się za parę minut pytacie o to samo, co się pytaliście kilka minut temu. Tak na przykład, przykładowo mogę wam dać, na streamie się pytacie. Niektórzy widzowie i fani. Pytacie się o tym samym na każdym streamie. Jak mówię tego typu, że jak będę miał czas, to ogarnę wam jakieś zesłaną płytę, ale jak będę miał czas. I to non stop widzę na czacie. Piszecie to samo. Na każdym streamach. Albo weźcie sobie może aparaty słuchowe, kupcie sobie niektórzy. Bo to naprawdę nieraz do tych widzów, którzy tak na mnie się pytają, to nie wiem, albo są przygłusi tego typu, że się powtarzają, albo nie wiem, albo nie umiem słuchać z zrozumieniem. <laughs> Nie chcę tu obrażać, ale takie są fakty tego typu, że ja tak rozumiem z mojego punktu widzenia. No ale co zrobić? Nic nie zrobię. O Jezu. No właśnie z daleka jedzie tramwaj, a ja idę sobie na piechtę. Chłodno, chłodno. Ojeju. Ale się nagadałem. Może teraz wy coś nagadacie się. Bo ja no całe życie się nagadam. Gadam, gadam i przyspieszenie gdzieś to macie. O.
Dobra, nie będę się śpieszył. Tego typu, bo nie ma sensu. Jeszcze mam czas. Popatrz, co się rzeczy, czyli... No, jestem już przyzwyczajony. Wstawanie o tej godzinie. To jest kwestia przyzwyczajenia. Ojej, no właśnie. Ale pusty, ale zapakowany tramwaj. Jezu. Aż ludzi tu dużo jest. Tego typu. Kiedy dis na Tygrajsa? A to nie jest ważne. Po co masz się bawić w disy? Właśnie. Ja mówiłem już. Ja z tych zabaw wyrosłem. Po co mam robić disy jakieś? Zastanówcie się. Trzeba być trochę już dorosłym, a nie szczeniaczkiem. Tego typu BN. No, zaraz będzie miał odjazd. Tego typu. Ale chłodno. Po łapach daje. Daje po łapach ładnie. Śpiący jestem. Poszedłem wczoraj spać. 22? Tego typu. No i tak się nie spałem. Tego typu. Ale trudno się mówi. Zrobić. Nie, rozruszam się. To, no, po prostu teraz się chcę tak niby spać, bo to jeszcze ciemno, ale jak się rozjaśni, to jest w ogóle inne uczucie. Rękawiczki są? Właśnie nie, muszę sobie znaleźć, bo gdzieś wtreniłem takie rękawiczki właśnie. Jak wyszło z pracy do domu, muszę sobie znaleźć te rękawiczki. Bo gdzieś to gdzieś schowałem i muszę sobie właśnie wyjąć. Przygotować się. Tego typu. Nie, muszę znaleźć, jak wrócę do domu.
Albo ciśnienie spada, dlatego tak ziewie. Ale nie, ja nie mam problemu z ciśnieniem właśnie. U mnie nie ma. Jakoś. Nie odczuwa się u mnie, że mam problem z ciśnieniem. A, to nie jest zabawa, jak ktoś ma ciśnienie. Problem z ciśnieniem. Moja znajoma miała, no teraz już nie żyje. 35 lat miała. Po prostu miała wypadek samochodowy, a ona od małego miała problem z ciśnieniem. I właśnie to jest właśnie to, że z ciśnieniem nie ma zabawy. Jak podniesie się ciśnienie, to jej... To jest taka, jak to wam powiedzieć, jakby była nieprzytomna. No. Chodziła do lekarza, pamiętam, tego typu na ciśnienie lekarza brała. No miała problemy, pamiętam. Nieraz jak przyjeżdżałem do niej tam, wiesz, robić komputery, to właśnie opowiadała mi. Bo ona w ogóle była z mężem, ale się oni rozstali. Tego nie wiem, o co chodzi, nie będę tam się wtrącać. Tego typu. A mąż był bardzo fajny gościem, można było koni kraść, jak się mówi. Tego typu, no nie wiem, coś się pomiędzy nimi stało i poszło. A my już jesteśmy 6 lat po ślubie. Tego typu. No a widzicie. Małżeństwo trzeba żyć zgodą. W tym sensie, no wiem, wiadomo, że nie ma takiego małżeństwa, żeby się nie kłóciło. Nie ma takiego. Ale to nie jest takie ważne. 6 lat tego typu, no to jest dużo już. Migiem poszło. 6 lat. No. Ojeju. No, odjeżdżaj tramwaj. Już powinien dawno odjechać. Do cholera jasna. Znowu jakiś opóźniony tramwaj przyjedzie. A u nas w Polsce to są zawsze problemy. Wystarczy trochę poprószy śnieg, przymrozi, to już są same problemy. Z tramwajami, autobusami.
To jest zawsze takie problemy są. Tego typu. Jezu, ja nie rozumiem tego typu. A jeszcze jedno nie rozumiem. Widzowie i fani. Jak mówią na przykład w wiadomościach, czy w radiu, nieważne, tego, że w tym roku będzie zima, potężna zima, żeby się przygotowali. Tak na przykład kilka lat temu było coś takiego. No w tamtym roku nie było śniegu. Tego, ale to już to rok to był. <coughs> Pamiętam, że sypało równo tego. I pamiętam, że jak no to w nocy sypało i tak od nocy do rana, później była przerwa, pamiętam, a później od jakoś południa do znowu do wieczora sypało. No i niby w radiu, telewizji mówią, że pługi są przygotowane na ostrą zimę, a tu później nagle pług nie może dojechać, tu nie mogą odśnieżyć. To właśnie u nas w Polsce takie jest trochę cofnięcie tego typu. Bo wiedzą o tym, że będzie zima, gadają w telewizji, w radiach czy tam w internecie tego, że w tym roku będzie ostra zima, żeby się przygotowali, bo to może znienacka. Tak jak wczoraj. Wczoraj jakaś śnieżek z deszczem taki marznący akurat padał, ale to mało padało właśnie. Widzę. Mało padało właśnie, ale a jakby sypło raz, to by mnie przymroziło. No i znowu by był problem tego typu. No wczoraj jak był taki lekki śnieżek. Ile tam popadało? Niecałe 10-20 minut popadało. No ale jakby tak sypła raz a porządnie. O, znowu by było w wiadomościach, że niby są przygotowani byli, ale im się coś nie udało. <laughs> Coś takiego właśnie. No właśnie, to jest u nas w Polsce tak bezmyślnie robione to wszystko, że to jest mało poezja. No sorry, że tak mówię, ale to, co ja widzę z punktu mojego widzenia, taka jest prawda.
I co roku mówią, są przygotowani. W Gdańsku nie ma śniegu. U nas też nie ma. No wczoraj sypło taki mały śnieżek, ale z deszczem taki marznący, którym od razu <clears throat> tu marzło, jak cholera. Tego typu, ale w niektórych tak chyba miejscowościach posypało, coś słyszałem. Śniegu troszkę. To co ja tam jakieś informacje łapałem. A czy to prawda? No wiadomo. Natura robi swoje. Pogoda. My nie możemy ustalić, kiedy śnieg, kiedy co. Ja pamiętam kiedyś, że śnieg to był śniegiem. Czyli zima to zima była, pamiętam. A teraz jak popruszy, przymrozi tam 2-3 tygodnie i puszcza. I to nie jest w ogóle zima. A później chlapa. Taka jest prawda. Najgorsze to jest chlapa. Ocieplenie wystarczy i chlapa jak cholera. No właśnie, to jest właśnie to. No, chyba to jest ten tramwaj, który przejechał. To przypuszczam, że tamten nie przejechał, bo tamten jest opóźniony. Zdaje mi się, i ten przejechał. O Jezus, co jest właśnie tutaj u nas w Polsce coś. <clears throat> No, ale mam czas, żeby z wami pogadać. Żebyście później nie mówili, że ja was olewam. Taka jest prawda. <clears throat> Ale jak ja tu... Bo to tak równo 6 rano w robocie już. Na bank. Jak w robocie mam ciepłe ubranie, rękawiczki, tego typu. Życie nie umiera, jak się mówi. Ojeju. A się nagadałem. Może wy teraz coś powiecie. No jak macie jakieś pytania. Bo ja już się nagadałem.
Może wy tak coś powiedzcie. Bo ja już tak nagadałem, że <laughs> już nie wiem, o czym mam gadać. Tego typu. Może zadajcie jakieś pytania mi. Chętnie bym odpowiedział. Nie wstydźcie się, bo się wstydzicie, strasznie zauważyłem. Nie wiem, czy to śnieżek, czy deszcz. Albo uderza śniegiem znowu, jest. A, to jest właśnie pogoda. No, niedługo grudzień. Tego typu. Ja się nie dziwię też. Tak i tak w tym roku złota jesień była bardzo ładna. I cieplutka w ogóle. Od tego zacznę. Kawusia rano było? Nie, ja nie piję w ogóle kawy. Od tego zacznę. Ja nie piję kawy, nigdy nie piję kawy, bo mi jest to nie potrzeba. Ja wiem, że niektórzy lubią kawę albo muszą się napić kawy, żeby się wybudzić. Ale ja nie muszę kawy pić. A dwa, nie lubię kawy na razie. Przyjdzie taki okres, że będę pił może kawę, ale na razie nie przebadam. Cappuccino to tak, ale kawy nie. No. Skąd mam taką energię, jak nie piję kawy? No, młody organizm jeszcze jest. No, energię to zdobywam w tym sensie, że nie wiem jak to, no, jeden po drugim zjeżdżają się, czyli coś musiało być, jakaś awaria. Jeden po drugim zjeżdżają się. Ja pierdyka. Dobra, wracam do tego. A tak, to śnieg z deszczu pada. Bo widzę na kurtce swojej. Skąd mam taką energię? No, wystarczy, że u mnie ja się ciepłej herbaty napiję, wybudzę się I to wystarczy dla mnie. Teraz śnieg z deszczem potem widzę. A już wiem dlaczego są opóźnienia. Wystarczyło, że deszcz ze śniegiem troszkę sypie mały. Już są opóźnienia. A widzicie? O czym mówiłem parę minut temu? Że to wystarczy, że śnieg z deszczu popada. Lekki. Już są problemy. No, mówiłem to parę minut temu. U mnie jest coś takiego. Jak się budzę, robię ciepłą herbatę. Nie jem śniadanie z rana, bo nie lubię. Dopiero 10, 11, 12, coś takiego jem śniadanie. Ja już nie przepadam z rana jeść śniadanie. A powinno się jeść tego, ale ja nie lubię zbytnio. No, mówię o opóźnienia. Ja cię kręcę. Wystarczy, że śnieg z deszczu popada, już są problemy. No to jest to, co ja mówiłem parę minut temu. Dlatego tak mówię. Ja wystarczy, że się wybudzę, herbata ciepła i parę minut w tle i jestem jak nowy narodzony byk tego typu. Ale się nagadałem. Mam nadzieję, że przyjedzie ten tramwaj tych z trzech, z tych opóźnionych w ogóle. Ja cię kręcę. Mówiłem to parę minut. Że wystarczy śnieg z deszczu popada i już są problemy tam. A mówiłem to wcześniej. I się to zgadza ze mną. I to się zgadza ze mną właśnie. O. Jest duże opóźnienie. Bardzo duże opóźnienie. A, dobra, kończę, bo zaraz będę miał widzę tramwaj. Trzymajcie się, do usłyszenia. Tak mówię, wystarczy zalajkować, dać suba na kanale i być na bieżąco, nie pytać się co i jak, tego typu. Trzymajcie się, bęc.